Nie urodziła się szeptuchą. Nie urodziła się szeptuchą, urodziła się jak inne, z krzykiem, krwią i zapachem ziemi pod oknem. Długo myślała, że dar to coś, co się wybiera, że można powiedzieć nie, że wystarczy odwrócić wzrok. Ale dar przychodzi cicho, najpierw w snach, potem w dłoniach, na końcu w głosie, który zaczyna wiedzieć szybciej niż rozum. Pierwszy raz wyszeptała słowa, których nikt jej nie uczył, kiedy sąsiadka przyszła z płaczem. I kiedy skończyła, płacz ustał. Wtedy zrozumiała, że od tej chwili już nigdy nie będzie tylko dla siebie, bo szeptuchą się nie zostaje, szeptucha się dzieje.